W tym wideo opowiadam kilka ciekawostek i ważnych informacji o podpisie elektronicznym kwalifikowanym certum. Jeśli nie masz jeszcze podpisu elektronicznego, zapraszam do oglądania, a jeśli już go posiadasz, to myślę, że też znajdziesz coś dla siebie. Zapraszam. Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSIGN. Pomagamy wdrażać podpisy elektroniczne kwalifikowane w firmach na całym świecie. Jeśli jesteś pierwszy raz na kanale, pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj, aby być z wiedzą o e-podpisie na bieżąco. Wszystko, o czym mówię, znajdziesz w linkach na dole, dlatego w wolnej chwili kliknij, sprawdź, a teraz zapraszam do oglądania. Na rynku występuje wiele podpisów elektronicznych. Są podpisy niekwalifikowane, są podpisy kwalifikowane, są podpisy elektroniczne w dowodzie osobistym, jest profil zaufany, przez niektórych też nazywany podpisem elektronicznym. Natomiast w tym filmie chciałem się skupić na podpisie elektronicznym kwalifikowanym certum. Za każdym razem, jeżeli będę używał pojęcia podpis elektroniczny, to będę miał właśnie na myśli podpis elektroniczny kwalifikowany certum. 9 ciekawostek i ważnych informacji o podpisie elektronicznym. 1. Podpis elektroniczny ma moc prawną. Podpisując dokumenty na komputerze w postaci cyfrowej podpisem elektronicznym, np. jakąś umowę w postaci powiedzmy pliku PDF, nadajesz mu moc prawną. Uruchamiasz odpowiedni program do podpisywania, dodajesz ten dokument do podpisu, wybierasz swój podpis i zatwierdzasz całą operację PIN-em. W ten sposób nadajesz moc prawną dokumentowi. Dokładnie tak samo, jakbyś podpisywał odręcznie dokument w postaci tradycyjnej na papierze. 2. Podpis kwalifikowany to zbiór informacji o użytkowniku. Zwykle jest to jego imię, nazwisko i PESEL. I to jest podpis elektroniczny. W moim przypadku jest to również moje nazwisko i imię oraz PESEL, który zasłania ze względów bezpieczeństwa. Te trzy informacje to jest podpis elektroniczny, jednak nie zrobiłem go sam. Musiała zostać wcześniej m.in. zweryfikowana moja tożsamość przez uprawnioną osobę. I te informacje wystarczą, żebym reprezentował siebie jako osobę fizyczną, podpisując różne dokumenty, żebym mógł również reprezentować moją firmę, na przykład działalność gospodarczą, spółkę, stowarzyszenie, fundację i wiele różnych innych podmiotów. Mając jeden podpis elektroniczny, w którym są zawarte moje imię, nazwisko i PESEL, mogę reprezentować wiele różnych podmiotów. Nie muszę mieć wiele podpisów elektronicznych, wystarczy jeden. Podpis elektroniczny, w którym są zawarte moje imię, nazwisko i PESEL, Ma nazwę podpisu uniwersalnego. Jest jeszcze drugi rodzaj podpisu elektronicznego, tak zwany z dodatkowymi danymi, gdzie oprócz imienia, nazwiska i numeru PESEL mogę jeszcze dodać i są widoczne w podpisie elektronicznym nazwa na przykład firmy, NIP tej firmy i dane teleadresowe. 3. Podpis kwalifikowany to nie jest wzór podpisu jak w banku. Bardzo wiele osób właśnie myśli, że podpis elektroniczny jest to wzór podpisu, że składają taki wzór podpisu, jest on przenoszony do komputera i taką parafkę, taką faksymilę dodaje do dokumentu i to już jest podpis elektroniczny, już jest moc prawna. Otóż nie. Tak jak wspomniałem przed chwilą, podpis kwalifikowany to zbiór informacji o użytkowniku, czyli imię, nazwisko i PESEL. I teraz podpisując dokument, te dane się przyklejają do tego dokumentu. A wzór podpisu można sobie zrobić dodatkowo, jest to tak zwana faksymila i można dodatkowo przyczepiać taką faksymilę do dokumentu, żeby był on po prostu ładniejszy i bardziej profesjonalnie wyglądał. 4. Użytkownik jest rozpoznawany w systemach komputerowych zwykle po numerze PESEL. W podpisie elektronicznym jest zawarte imię, nazwisko i PESEL. I właśnie po numerze PESEL systemy komputerowe sprawdzają, kto podpisał dany dokument i mogą taki dokument przyjąć bądź go odrzucić, generując jakiś błąd. W Polsce systemy komputerowe właśnie po numerze PESEL rozpoznają dokumenty i teraz jeśli jesteś osobą, która tego numeru PESEL nie ma, to możesz mieć problem. Oczywiście możemy Ci pomóc i wydać podpis elektroniczny, natomiast osobiście rekomenduję najpierw zdobyć numer PESEL, w tym również pomagamy, i dopiero po nadaniu numeru PESEL proponuję wyrobić podpis elektroniczny. Czemu właśnie w tej kolejności? Ponieważ jeśli wyrobisz podpis elektroniczny, w którym nie ma numeru PESEL, to nie będziesz mógł załatwić wielu spraw w Polsce. Nie będziesz mógł wysyłać pism do Urzędu Skarbowego, do ZUS-u, ponieważ system będzie szukał w dokumencie, w podpisie elektronicznym informacji o Twoim numerze PESEL. Jeśli go nie będzie, będziesz otrzymywał błąd. 5. Podpis elektroniczny ma określoną ważność 1, 2 bądź 3 lata i kończy się o określonej godzinie, minucie i sekundzie. Podczas aktywacji podpisu elektronicznego wybierasz, na jaki czas on ma być aktywny. My w eSIGN zawsze polecamy wersję 3-letnią. Jest ona przede wszystkim najbardziej opłacalna, też nie musisz pamiętać, aby co roku takiego podpisu odnawiać. I teraz załóżmy, że zdecydowałeś się na tą wersję 3-letnią i teraz podpis elektroniczny został aktywowany o konkretnej godzinie, minucie i sekundzie i też o konkretnej godzinie, minucie i sekundzie wygasa. Dlatego musisz też mieć świadomość, aby zapisać sobie najlepiej wydarzenie w kalendarzu, że twój podpis wygasa i żeby go odpowiednio wcześniej przedłużyć. I dlatego 6. Podpis kwalifikowany trzeba odnawiać. Tak jak dowód osobisty czy paszport jest wydawany na konkretny okres, tak podpis elektroniczny jest wydawany na konkretny okres i trzeba ten podpis elektroniczny odnowić. Chyba że już go nie potrzebujesz używać, to wtedy on może wygasnąć bądź możesz wcześniej go unieważnić, natomiast jeżeli potrzebujesz podpisu elektronicznego, to trzeba go wcześniej odnowić. 7. Podpisane dokumenty mają ważność, nawet jak podpis wygasł. Wynika to z faktu, że podpis był ważny w momencie podpisania dokumentu. Czyli dokumenty na przykład podpisane przez Ciebie załóżmy rok temu są ważne, ponieważ w tamtym okresie miałeś podpis elektroniczny, który jest ważny. Nawet jeżeli on teraz wygasł i jest już nieważny, to tamte dokumenty są ważne, ponieważ wtedy podpisywałeś je ważnym, działającym podpisem elektronicznym. eSIGN rekomenduje podpisywanie dokumentów ze znacznikiem czasu, który to jest dodawany do podpisu elektronicznego. Wtedy nikt nie będzie mógł zarzucić, że dokument nie został podpisany konkretnego dnia i o konkretnej godzinie. 8. Podpis kwalifikowany certum działa w całej Unii Europejskiej zgodnie z dyrektywą eIDAS. Podpis elektroniczny powinien być honorowany w krajach członkowskich Unii Europejskiej i powinien działać we wszystkich miejscach w tych krajach. Co się dzieje poza Unią Europejską, to już zależy od danego kraju, czy dany kraj honoruje podpis elektroniczny. 9. Podpis jest skierowany głównie dla przedsiębiorców, którzy wykorzystują jego zalety. Przedsiębiorcy bardzo często podpisują umowy z kontrahentami i dzięki temu, że mogą podpisać te dokumenty na odległość, zaoszczędzają mnóstwo czasu i pieniędzy. Dodatkowo przedsiębiorcy mają narzucone wręcz czasami korzystanie z podpisu elektronicznego, żeby składać różne dokumenty do organów państwowych, do ZUS-u, do Urzędu Skarbowego. Dlatego podpis elektroniczny jest głównie skierowany dla przedsiębiorców, a dla osób fizycznych bardzo często wystarczy profil zaufany, które to w zupełności wystarczy do kontaktów z e-administracją. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby te osoby również korzystały z podpisu elektronicznego, który z powodzeniem może służyć do kontaktu z e-urzędem, a dodatkowo mając moc prawną i uniwersalność, o której wspomniałem wcześniej, mógłby być wykorzystany na przykład do podpisywania umów prywatnych czy otwarcia firmy. Pamiętaj, że nie musisz być ekspertem od podpisu elektronicznego. Jeśli pojawiają się u Ciebie jakieś błędy, nie radzisz sobie z podpisem, myślę, że warto się z nami skontaktować. Chętnie Ci pomożemy. Link znajdziesz poniżej, wystarczy kliknąć. A tymczasem dzięki za obejrzenie i bądźmy w kontakcie.